Hej ludzie, Paziu tutaj. Data minerzy dowiedzieli się, że Valve pracuje nad sprzętem, który nazywa się Fremont i ma być to sprzęt, który będzie działał pod systemem SteamOS, czyli tak jak Steam Deck. I ludzie zaczęli od razu kombinować, czy to po prostu nie jest zapowiedź stacjonarnej konsoli od Valve, to znaczy P C ta, który udaje konsolę. Tym bardziej, że zbliżamy się do dziesiątej rocznicy premiery Steam Machines. Jeżeli ktoś nie wie, to Steam Machines to były pecety, które miały y, być zbudowane przez inne, przez firmy trzecie według standardów Valve. I do tego wszystko miało hulać na Linuxie. Wtedy SteamOS nie był zbudowany na bazie Arca, tak jak teraz jest, tylko był na bazie Debiana, co też miało swoje plusy i minusy, ale ogólnie no, ten pomysł był zbyt ambitny, bo nie wiem dlaczego, ale Valve zakładało, że deweloperzy będą robić specjalne wersje swoich gier pod Linuxa. Teraz Valve po prostu powiedziało: dobra, wy róbcie to, te gry na Windowsa, my postaramy się, aby wasze gry chodziły na Linuxie. I dlatego właśnie Valve pomaga przy rozwoju takich programów tłumaczących gry z Windowsa na Linuxa, jak na przykład Proton. I, i tego są efekty. I na, naprawdę, ja korzystam na co dzień z Linuxa i jeżeli gra, jeżeli gra nie wymaga podłączenia do sieci, nie ma jakichś dziwnych zabezpieczeń, to w dniu premiery bez problemu mogę zagrać w tą grę. Naprawdę, w single player bez problemu odpalam. Nie spotkałem nowej gry, która by mi się nie odpaliła na Linuxie. Bo jeżeli chodzi o gry online, to tam jest różnie, bo niektórzy deweloperzy nie wydają zabezpieczeń, które współpracują z Linuxem. A jak, nawet jak gra działa i próbujesz ją odpalić, to możesz dostać bana, bo e, zabezpieczenie myśli, że ty coś zrobiłeś z plikami nie tak. Valve stara się przekonać deweloperów, żeby się na to zgodzili, ale deweloperzy uznają e, graczy linuxowych jako siedlisko wszelakiego zła hakerskiego, więc z tym będzie długa droga i, i długa wojna. I właśnie myślę, że to jest takie, taki największy obecny minus grania na Linuxie, że nie można grać w każdą grę online, tak jakbyś chciał. Ostatnio e, Rockstar przecież zabrał e, graczom linuxowym możliwość grania w G T A pięć online, bo wprowadził nowe zabezpieczenia, które zostały złamane dość szybko, ale wciąż te zabezpieczenia są upierdliwe.
I teraz sobie, i teraz się zastanówmy, bo przez te dziesięć lat sytuacja Steama się poprawiła. Bo nie dosyć, że takie firmy jak Bethesda czy Microsoft wróciły na Steama i zaczęły wydawać swoje gry też na Steamie, jak na przykład E A, na przykład z Dragon Age'em, to jeszcze doszło Sony. I Microsoft przestał mieć tytuły ekskluzywne i one też wychodzą na Steamie. Więc ogólnie Steam stał się takim yy, sklepem tak uniwersalnym, że teraz gdyby Steam, gdyby Steam wypuścił własny sprzęt do grania, to masa ludzi by się na niego skusiła. Bo hej, jeżeli to jest ustandaryzowane, nawet jeżeli byłoby trochę słabiej, to człowiek by sobie pomyślał, kurde, no deweloperzy robią specjalne ustawienia pod ten sprzęt, to mogę go sobie kupić i mogę być pewny, że będę mógł grać przez parę lat do przodu, co pokazuje Steam Deck. Steam Deck już jest ładnych parę lat na rynku, a nadal można sobie, a nadal wychodzą nowe gry, które można bez problemu odpalić na Steam Decku. No czasem jest to problematyczne, jak na przykład z Indianą Jonesem, ale wciąż Steam Deck daje radę. I to jest najlepsza reklama tego, że Valve potrafi dowieść hardware. Ogólnie nie jestem do końca zadowolony z tego, że Valve planuje konsolę stacjonarną, bo ta konsola nie miałaby napędu fizycznego. Ale jeżeli patrzę na to z perspektywy Valve, to im się to teraz opłaca. Im to się tak bardzo opłaca, jak nigdy w historii. Bo nie wiem, czy będzie duży przeskok między dziewiątą a dziesiątą generacją, ale jeżeli taki przeskok byłby jak między ósmą a dziewiątą, to Valve spokojnie mogłoby wydać sprzęt, który by pozwalał na granie w gry przez najbliższe pięć lat. A cenowo też Valve mogłoby troszeczkę puścić ten sprzęt drożej niż e, PlayStation pięć. No bo w, załóżmy, że Valve wypuści sprzęt, który z mocą jest mocą jest, nie ustępuje mocno na przykład Play, PlayStation pięć Pro. I taki sprzęt wydaje za trzy i pół. To masa ludzi by kupiła konsolę od Valve, dlatego, bo tak naprawdę dostajesz peceta. I możesz sobie grać w gry z PlayStation, musisz poczekać z rok, dwa, ale możesz sobie grać gry z PlayStation, z Xboxa. A jak sobie odpalisz menu e, zwykłego pulpitu, to możesz sobie wgrać Goga, możesz sobie grać, wgrać e, Epica, Amazona i, ma, i masz całą swoją bibliotekę z peceta w konsoli. I wtedy zobaczcie, że ten cały myk, co Microsoft planuje, że może doda sklepy pecetowe na Xboxie, no tracą, traci jakiś większy plus.
Dlatego ja się właśnie mocniej, dlatego ja się tak właśnie zastanawiam, czy Valve nie wykorzysta tego. Nie wykorzysta tej słabości konsol, bo one są naprawdę teraz słabe. Bo przez to, że one poszły bardzo mocno w pecety, to ich unikalność zanika. Czy to są wersje fizyczne, czy to jest lokalny multiplayer, czy to jest e, kompletność gry w dniu premiery, to wszystko zanika. I to po prostu buduje taką pozycję Valve'a, że Valve może powiedzieć: hej, jeżeli i tak konsola to P C, to możesz kupić naszego peceta. My, my ci dajemy wolność, możesz sobie zrobić z nim co chcesz, możesz sobie nawet zainstalować Windowsa, ale kup nasz sprzęt. My zapewniamy, że deweloperzy będą wspierali nasz sprzęt tak, jak wspierają Steam Decka. I teraz pomyślcie, ile ludzi by się na to skusiło. Ile ludzi by powiedziało: dobra, ja mogę Spidermana nie zagrać w dniu premiery, mogę zagrać po roku, ale będę miał jeden sprzęt, który mi odpali Xboxa, który mi odpali P S K, odpali mi peceta i jest niewiele większy od P S pięć albo podobnych rozmiarów. No bo zobaczcie, że Steam Deck też ma architekturę zbliżoną do P S pięć. Nie tak mocną, od razu powtarzam, żeby nie było, że ja tutaj jakieś kocopoły gadam, że Steam Deck jest przepotężną konsolą o mocy P S pięć. Nie. Ale, ale czy Valve mogłoby zrobić podobną konsolę o podobnej architekturze co P S pięć czy Xbox, tylko mocniejszą? Jestem tego strasznie ciekaw, bo to by zmieniło naprawdę dużo. Bo zaufanie ludzi do konsol spada, ale, a ludzie, a ilość ludzi przechodzących na peceta rośnie. I to nie rośnie dlatego, że stare, stare podejście do gier się kończy. Nie. To kończy się dlatego, bo podejście właścicieli platform do, do swoich konsol się zmienia. I wymuszenia, i brak takiego sprawdzania jakości, brak elitarności, jakie, jaką konsole do tej pory miały, a, a którą tracą, no oprócz oczywiście Switcha, bo Nintendo to Nintendo, sprawia, że Przez, przed Valve'em rozwinął się czerwony dywan. Ja myślę, że Valve byłoby głupie, gdyby w ciągu najbliższych czterech, pięciu lat, ja najchęt-, najpewniej ja bym wydał ten sprzęt zaraz po premierze P S P, P S sześć. Tak, żeby zrobić sprzęt o podobnej mocy, a może troszeczkę agresywnie zaatakować sce-, z ceną, żeby ludzie mieli taką zagwozdkę, czy wybrać P S sześć, czy, wygra-, czy wybrać, e, Steam, nie wiem, jakbyśmy go nazwali, Steam House'a. No tutaj to naprawdę mógłby być ostry i twardy orzech do zgryzienia. A ja nie wiem, czy Sony z Microsoftem byliby w stanie przełknąć takie jalapeno. To znaczy domyślam się, że Microsoft w kryzysowej sytuacji po prostu by przestał wydawać gry na Steamie, ale kurde, to jest interesujące, że przez politykę, y, obu właścicieli platform tak naprawdę kreuje się kolejny gracz w konsolach. A co wy o tym myślicie? Czy myślicie, że Valve wyda swoją własną konsolę? Czy będziemy mieli następcę Steam Machines? Piszcie w komentarzach i mam nadzieję, że będziecie mieli rewelacyjny dzień. Trzymajcie się. Pa, pa.